Elo, dzisiaj gram na drugim koncie. Ten. Dzisiaj zagramy Idź na bankructwo przez swojego syna. Ja gram w to na drugim koncie, już wam powiem dlaczego, bo ja już w to grałem i mam wszystkie zakończenia. Dobra, zrobię może pierwsze zakończenie. Bo wiem, jak się robi je, ale zobaczcie, taki maraton. A raczej takie na Walter biały? On jest sus. Ma Among Sus. A nie, to jest Walter żółty. <laughs> Walter żółty to by było drugie zakończenie. To jakie było pierwsze? Nie wiem, <laughs> jakie było pierwsze. Ukaraj syna. Chyba takie było. Synu, przysięgam, że uderzę cię tak mocno. Wolno bić chyba dzieci. Proszę państwa, ale ja się pomyliłem. Ja chciałem powiedzieć tak mocno dam ci Coca-Colę, że aż będziesz mi dziękował, że masz tak dużo Coca-Coli. Tak chciałem powiedzieć. Idzie do więzienia. Zakończę. Mówiłem! Między kanapą jest pieniądz. Ja w to dawno nie grałem, jakby co.
Hamburger.
Hamburger. Hamburger. Tutaj później pójdziemy. Spróbujemy zrobić wszystkie zakończenia. No dobra. O, u góry jest bezdomny. Wygląda jak wiedźma, ale... Dobra, myślałem, że mogę ci zabrać ten klucz. Jasne. A że ty... Czemu mi... A nie, miałem 60, dobra, sorry.
Dlaczego masz klucze do mojej piwnicy? O. Nawet mnie nie pytam. Pety, mój syn mi kupił pety. Jakiś Pet Simulator. Nie wiem, co to znaczy w ogóle. Czemu w mojej piwnicy jest kopalnia? O nie. O nie. O nie. To bardzo źle wygląda. Witam, myślę, że to teraz mój nowy dom. No to teraz tu zamieszkam. Podobno tu jest jakiś król petów. O nie. Kolejne zakończenie to jest. Ile zmarłeś, to jest kolejne zakończenie. Zakończenia. Gdzie? Zmarłeś? No nie jest zakończenie? Pomiń. 4 razy kliknę, bo 4 to moja ulubiona liczba, jakby ktoś nie wiedział. Jakby co, to jestem geniuszem. O, ja jestem aż taki brzydki, ej. Że lustro pękło. Teraz jeszcze bardziej nie będę miał pieniędzy.
Ja robię teraz takie zakończenie z piłką, kurde. No nie, nie możesz mi do banku wlecieć. Wiecie, że może chyba z rozpędu? A może żeby pogadać też o martwych szynach. Może zrobię kiedyś odcinek, gdzie pójdziemy do Mikołaja Tesli. Laboratorium Mikołaja Tesli. Nie. No to jest Mikołaj Tesla, nie mówi się po prostu Tesla. Jakby co. To jest Mikołaj Tesla. Oczytałem notatkę o tym. Ronaldo. Dzięki, Krystian. Krystian. Ej, Krystian. Bo jesteś Cristiano Ronaldo. Ja. Gram w twojej Siu! Siu! O nie, to jest Messi. Gol! Jej! Dobra, muszę szybko robić te zakończenia. 12 milionów kasy miałem. Nadrobiłem. Siu mi pomógł nadrobić. No dobra. I ta piłka będzie teraz złota. Cały czas. Do tego nie kłamię.
Hamburger.
Hamburger. Hamburger. Ja chyba wiem, co zrobić. Nie mam kasy. Jest. Dziękuję. Synu. Albo czekaj.
Stary poszedł po mleko i nigdy nie wrócił. <laughs> Mówiłem, że stary poszedł po mleko i nigdy nie wrócił. Trochę tu brudno, ale gdzieś mieszkam. Mam mleko. No. Szczur? Moim jedzeniem jest szczur. Wow. Niczego lepszego bym się nie spodziewał po jakimś domku małym w jakimś mieście. O, już mam pomysł. O, portfel. Myślę, że źle jest. Właśnie z... <gasps> Mamo, jestem w telewizji. Ale flex będę miał. Ja cię będę miał tak flex, będę w telewizji. Porzuć syna. O. Teraz zrobię chyba... Daję wszystkim prezenty. Bo to jest fajne zakończenie. No, szkoda, że nie da się. No nie jestem zmęczony, bo nawet nie ma nocy. Ale mam giga pomysł. Nie, nie idziemy na razie do Waltera żółtego. Do wojska też nie idziemy. 20? Ja myślałem, że prezent kosztuje 50. Dzięki, no właśnie, no dzięki. Teraz pójdziemy do Waltera, bo musimy każdemu dać prezent. O!
<laughs> Wiem coś w środku tego prezentu. Możesz to wziąć dla siebie? Nie. Ty weź sobie.
Out in the street, tacos, all you can eat, lettuce and shells, cheese and meat. It's raining tacos, yum, yum,
Max 5 Robux mogę wam dać.
yum. It's like a dream. Yum, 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 yum. Bring your sour cream.
A. Kiedy nie, nie te konto.
Shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat. Cheese.
Nie. Nie ukradamy portfela. Chcieliśmy tylko dać prezencik. Czy to znaczy, że mi wyparzyłeś? No tak, tak, tak. Nie. Ja mu dam i on sobie weźmie opał do kominka, będzie miał. Ale ja zaraz muszę kończyć, więc powiedzcie mi, zróbcie resztę zakończeń sami, ok? Ta gra właśnie się nazywa tak, jak powiedziałem na samym początku. Mam klucz do piwnicy, ale ja ci chciałem tylko prezent dać. A ja mu dam kasę. No wiem, że będzie idealne paliwo. Dobra. To jest zakończenie, że tam będzie obrazek, nic nie dostanę, ale... Ech, no to już koniec, bo za 10 sekund nie będę mógł wrzucić tego filmu. Pa. Znaczy, niara.